Mamy już grubo ponad tysiąc lubiących nasz portal Siewie T V internautów. Tego z numerem tysiąc sto jedenaście postanowiliśmy nagrodzić. Szczęśliwą internautką z tym numerem okazała się Marta Gierczyńska ze Zduńskiej Woli. Gratulujemy! Jesteś już po maturze i uczysz się dalej. Gdzie?
W Sieradzu w Żaku na kierunek technikum administracji.
Czyli chciałaby być, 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 być w przyszłości urzędniczką.
No, zgadza się.
Zgadza się. A co robi siostra?
E, Uczę się w technikum fryzjerskim z Zduńskiej Woli.
Świetnie, będzie fryzjerką. A powiedzcie mi, co sądzicie o naszym portalu, bo wiem, że często gościcie na nim.
Znaczy, teraz ostatnio zwracałam uwagę na, bo był mis, więc polajkowałam stronę i zaczęłam tam oglądać różne, co, co wkładacie, zaczęłam tam przeglądać, no i daję radę.
Daję radę. A powiedz, co ci się podoba, co ci się nie podoba w siebie?
Mm, co mi się podoba? Nie no, podoba mi się aktualności, tak? To przede wszystkim. Wszystko jest na bieżąco, a więc to mi się bardzo podoba.
Ja wam serdecznie dziękuję, gratuluję ci jeszcze raz, Marto, i życzę wam wielu prezentów pod choinką.
Dziękuję bardzo.
A jakie w życzeniach chci-, chciałybyście złożyć naszym widzom?
Dużo szczęścia, udanego Sylwestra przede wszystkim, no i dużo prezentów.
Ja przede wszystkim spokojnych, rodzinnych świąt.
Dziękuję wam dziewczyny. Wszystkiego dobrego.